Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszną, tradycyjną botwinkę na żeberkach z ziemniakami i jajkiem na twardo. Mam nadzieję, że i w tej wersji ta zupa Wam się spodoba. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Ok, tutaj przygotowałam sobie pół kilograma żeberek. Żeberka umyłam, pokroję je teraz na mniejsze kawałki. Pokrojone żeberka przekładam do garnka. Dodam do nich kilka ziaren ziela angielskiego. Żeberka następnie zalewam 3 litrami zimnej wody. Pod garnkiem włączam grzanie i wodę doprowadzam do wrzenia. Kiedy woda już się zagotuje, żeberka gotuję w mojej wodzie tak około 30 minut od czasu zagotowania się wody. Żeberka się już ładnie gotują. Podczas gotowania wydziela się szumowina, którą najlepiej ściągnąć łyżką cyzakową. Połówkę cebuli opalę na palniku. Jeśli nie macie palnika gazowego, możecie ją podpiec na suchej patelni. 4 duże ziemniaki, tak około 800 gramów u mnie. Teraz obiorę i pokroję w kostkę. Ziemniaków możecie dać mniej, więcej, to już w zależności od Waszych preferencji. Obrane ziemniaki następnie kroję w kostkę. Ziemniaczki pokrojone. Po 30 minutach do gotujących się żeberek wrzucę marchewkę. U mnie dwie, bo one są małe. Kawałek pora. Garść natki pietruszki do smaku. Kawałek selera. Pietruszkę oraz opaloną cebulkę.
Całość przykryję i gotować będę na małym grzaniu około 40 minut. Do gotującego się wywaru dodam soli. Oczywiście pod koniec moją zupę jeszcze doprawię. Tutaj mam przygotowane dwa pęczki botwinki. Moja botwinka jest już z takimi malutkimi buraczkami. 3 z nich zostawię i wykorzystam do mojej botwinki, a z reszty użyję tylko łodygi i liście. Liście botwinki przebiorę, pozbędę się takich nieładnych, zarzuconych liści i oczywiście bardzo dobrze umyję. Botwinka ma bardzo dużo ziemi, piasku, więc trzeba to wszystko dobrze wypłukać. Botwinkę więc przekładam na sito i wstawiam pod bieżącą wodę. Następnie te małe buraczki pokroję w paseczki. Ręce mi się świecą, ponieważ posmarowałam je oliwą z oliwek. Nie mam rękawiczek kuchennych. Wiadomo, buraczki brudzą bardzo ręce. Posmarowałam więc oliwą z oliwek, aby stworzyć barierę pomiędzy skórą a sokiem. Wiadomo, ręce i tak się trochę pobrudzą, ale na pewno mniej. Ok, tutaj mam moją umytą botwinkę. Odetnę z niej większość łodyg. Liście na razie odstawiam na bok i łodyżki również pokroję na mniejsze kawałki. Widzicie, przemyłam rękę i bardzo szybko ten sok z buraczków zszedł. Moje łodyżki są pokrojone. Następnie zabieram się za liście botwinki, które drobno pokroję.
Na patelnię wrzucam łyżkę masła. Masło rozpuszczę i podsmażam na nim liście botwinki. Podsmażam tak około 5 minut. Dosłownie po chwili listki zaczynają się już nam kurczyć, zmniejszają swoją objętość, wypuszczają sok. Kiedy podsmażane listki zaczną już tak intensywnie pachnieć, ściągam je z grzania i na chwilę odstawiam na bok. Po 40 minutach, kiedy moje warzywa są już miękkie, wyławiam je z wywaru. Żeberka dalej w nim zostawiam, a do wywaru wrzucam pokrojone ziemniaki. Dodam jeszcze soli i wywar z ziemniakami pogotuję 10 minut. Po 10 minutach do garnka wrzucam pokrojone łodygi botwinki oraz pokrojone buraczki. Dodaję również 2 łyżki soku z cytryny po to, aby buraczki zachowały kolor. Całość zamieszam i gotuję następne 10 minut. Pod koniec gotowania do garnka przekładam podsmażone liście botwinki. Ja lubię dodać również starte warzywa z wywaru, marchewkę i pietruszkę. Do zupy ścieram również 2 ząbki czosnku. Możecie dodać jeden. Doprawiam świeżo zmielonym pieprzem oraz solą. Oczywiście do smaku. Ja dodam jeszcze odrobinę soku z cytryny. Możecie użyć zamiast soku z cytryny octu, na przykład jabłkowego lub balsamicznego. Opcjonalnie możecie dodać jeden listek lubczyku oraz posiekany koperek, taką dużą garść. Całość wmieszam i pogotuję jeszcze 5 minut. Ja część swojej botwinki zamrożę, w związku z tym przelałam część do mniejszego garnka. No i oczywiście tradycyjnie botwinkę zabielam śmietaną. Na taką ilość, jak pokazywałam Wam wcześniej, zużyję około pół szklanki śmietany.
Ponieważ używam teraz połowy zupy, do zupy wleję 1/3 szklanki. Oczywiście śmietanę należy najpierw zahartować, a więc odrobinę gorącej zupy wlewam do śmietany i wymieszam. Tak przygotowaną śmietanę wlewam z powrotem do zupy. Możecie również oczywiście botwinkę doprawić śmietaną już na talerzu. I moja botwinka jest gotowa. Zaraz będę ją nakładać. Tak a propos mrożenia, świeże liście botwinki również świetnie się mrożą. Możecie więc zachować ją na dłużej. Ja mam nadzieję, że ten przepis się Wam spodobał. Napiszcie, czy też w ten sposób gotujecie swoją botwinkę. Ja ją po prostu uwielbiam, szczególnie wiosną, wczesnym latem. Jest naprawdę pyszna. I botwinka nałożona, zaraz będę się nią zajadać. Oczywiście podajemy z żeberkami zupy. Można również podać z jajkami. Ja całość lubię posypać posiekanym koperkiem. I całe danie na jednym talerzu. Na pewno można się nim najeść, jest pyszne, tradycyjne. Myślę, że nie jeden z nas z taką właśnie botwinką wyrósł. A ja Wam w tej chwili dziękuję bardzo za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!